Robert Lewandowski znów zapisał się w historii. W meczu z Litwą dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku jeden przecinek zero strzelił osiemdziesiąty piąty gola w sto pięćdziesiątym siódmym występie dla Polski, wyprzedzając Ferenca Puskasa i zbliżając się do Romelu Lukaku w klasyfikacji strzelców europejskich reprezentacji. Napastnik Barcelony marzy o elitarnym klubie sto bramek, ale podkreśla, priorytet to kadra. Jak wygląda jego droga na szczyt? Zapraszam do szczegółów. Gol w osiemdziesiątym pierwszym minucie na P G E Narodowym uratował Polskę od kompromitacji. Lewandowski dostał piłkę od Jakuba Kamińskiego, huknął z piętnastu metrów, a rykoszet od Artemijusa Tutyszkinasa zmylił Edvinasa Gertmonasa. Przedniej urody, jak napisał Piotr Jawor, trafienie dało trzy punkty w eliminacjach M S dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. To osiemdziesiąta piąta bramka Lewego w kadrze od debiutu we wrześniu dwa tysiące ósmego roku dwa zero z San Marino. Już w dwa tysiące siedemnastym roku prześcignął Włodzimierza Lubańskiego czterdzieści osiem goli, a teraz zostawił za sobą Puskasa osiemdziesiąt cztery. Do Lukaku osiemdziesiąt sześć w stu dwudziestu jeden meczach brakuje mu jednego trafienia. Szansa w poniedziałek z Maltą dwudziestego czwartego marca dwadzieścia i czterdzieści pięć setnych. Lewandowski nie kryje ambicji. sto bramek brzmi fajnie, to kuszący cel. Nie powiem, że się nie da, choć będzie trudno. W elitarnym gronie stu goli są tylko Cristiano Ronaldo sto trzydzieści, Ali Daei sto dziewięć i Lionel Messi sto osiem. Lewy dodaje, najpierw dobro kadry. Jeśli drużyna zacznie grać lepiej, łatwiej mi będzie strzelać. Z Litwą Polska męczyła się mimo przewagi, gol kapitana był szczęśliwy, ale kluczowy. Probierz uspokaja w sprawie urazu, lekki problem, ale nic poważnego. W poniedziałek na Narodowym z Maltą T V P jeden, T V P Sport, Live Interia Sport, Lewy może wyrównać rekord Lukaku. Czy zbliży się do magicznej setki? Trzymajmy kciuki za kapitana i przebudzenie biało-czerwonych.